Witam serdecznie w niedzielne, no prawie już południe. Znalazłem trochę czasu, żeby przyjechać sobie na rybki. No oczywiście wylądowałem na kanale królewskim, bo tu mam najbliżej. Dzisiaj jestem w miejscowości Aleksandrów. Obok mnie są zawody, ale panowie na razie nie krzyczą. Usiadłem od nich tak mniej więcej 30-40 metrów. Jestem tu już, rozłożyłem się, więc jestem tutaj jakieś, ja wiem, pół godziny, może 40 minut. Nikt nie przyszedł i mnie stąd nie popędził, także myślę, że sobie te parę godzin tu połowię. No i co? Będziemy łowili pewnie znowu leszczyki, ale trafia mi się taka przygoda, że nie wziąłem pewnych robaków. Zaraz wam wszystko pokażę, więc plan był taki, żeby łowić, wiadomo, z jokersem, zanętą i tak dalej, glina. Natomiast nie wziąłem tego jokersa, zostawiłem go w domu, no tak czasem bywa. Dlatego przygotuję sobie <laughs> troszeczkę inny plan na dzisiejsze łowienie. Może nóż widelec uda się w ten sposób właśnie łowić płocie. No chyba że w ogóle nic nie będę łowił, bo tu niestety te ryby są uzależnione od jokersa, ponieważ tu jest mnóstwo zawodów i ta ryba po prostu jest do tego jokersa przyzwyczajona. Także zobaczcie, co dzisiaj sobie przygotowałem. Jak widzicie, wziąłem zanętę Champion Leszcz. Ona tutaj jest niezawodna. No z robaczków, no jak widzicie, mam białe robaki. Mam na szczęście dużo pinki. Będę tutaj właśnie głównie skupiał się na tej pince. Mam też ochotkę. No i mam czerwone robaki. Mam kubek, nożyczki, także sobie zaraz coś przygotuję, opracuję. Dzisiaj będę łowił na czystą zanętę, no bo nie ma sensu dodawać gliny, bo myślę, że bez jokersa, no to właściwie po co ta glina? Także tak wygląda to wszystko. Coś sobie tam ułożę w głowie i przygotuję. Jeszcze nie wiem co, szczerze mówiąc. Także dajcie mi chwilę, pomyślę i zaraz coś skomponuję. Trzymajcie kciuki.
Tak więc słuchajcie, już coś tam wymyśliłem. Na początek namoczę sobie zanętę. O kurde, coś się rwie. Ta folia. By się przydały nożyczki. Dobra, poszło. Na początek zanęta. O, mniej więcej. Jakieś tak mniej więcej pół opakowania. Myślę, że wystarczy tyle. Jak nie, to sobie najwyżej dorobię. Słuchajcie, i nie dodam tu nic więcej. Dodam po prostu tylko wodę. Jak na razie dużo wody. Chcę tą zanętę bardzo przemoczyć. I taką właśnie przemoczoną zanętę bez grama robaków podam w miejsce wybrane przeze mnie do łowienia. O, zanęta dochodzi pomalutku. Nie będę jej przesiewał. Nie będzie to chyba potrzebne. O, już fajnie się lepi. Podam takich 5 szklaneczek, nie za dużych, takiej czystej zanęty. No i myślę, że może zameldują mi się w tym płotki, jeśli są. Bo nie wiem, czy leszcze będą chciały samą zanętę bez robaków, wejść w samą zanętę bez robaków. A potem będę używał takiego koszyczka, będę dawał dość dużo pinki i czopował to wszystko zanętą. I taki plan na dzisiaj. Przypnę teraz sobie koszyczek, którym podnęcę. Będę łowił mniej więcej 21 metrów od brzegu. Zazwyczaj tu tak łowię, nie mam tam żadnych jakichś większych zawad, parę liści na dnie, także myślę, że sobie poradzimy w tym miejscu bez jakiegoś tam łapania patyczków i innych rzeczy. Warto sobie zawsze tak naprawdę wygruntować łowisko. Tutaj na tym kanale nie ma tajemnic, jest to kanał, czyli wiadomo, że tutaj od brzegu mniej więcej do 10 metra brzeg schodzi, potem łagodnieje i tak mniej więcej po środku jest mniej więcej tutaj około 3 metrów wody. I tam będę łowił na tych 3 metrach. Odczepiłem sobie też przypon. I teraz nabiję zanętę.
Zanęta nabita. I wyrzucamy 5 takich koszyczków. No i mamy pierwszego. Taki nie za duży. Leszczunio. Na haczyk zakładam jedną pineczkę i dwie ochoteczki. Na razie złowiłem jednego leszczyka. Po nęceniu przyszły mniej więcej, no pół godziny upłynęło. Zobaczymy, czy jest ich tam więcej. Czy był tylko jeden. Taka przynęta. Mały haczyk, numer 16, cieniutki drucik. I wyrzucamy zestaw. O, już mi kolega przypłynął. Kurde, jeszcze zawadziłem sobie. No. Masz ci los. Dobra. Udało się odplątać. I wyrzucamy. A kolega niech sobie stąd idzie. Poszedł mi stąd. Nie mam tego jokersa, więc ratuję się moim starym sposobem. Nabieram sobie dość dużo białego robaka Do tego białego robaka dodaję dżdżownicę, ale tak nie za dużo. No mniej więcej tyle. I to wszystko siekam na miazgę. Bo wiem, że ten właśnie sok, jak to dobrze tak potnę, to ten sok na pewno zwabi mi i utrzyma te leszcze. No najlepszy by był Jokers, no ale go nie mam. Zapomniałem. Został sobie w domciu. Tak to bywa. Trochę tępe te nożyczki, ale damy radę. No dobra, pociąłem. Teraz sobie to wszystko kładę tutaj na róg kuwety. I nabieram sobie w ten sposób właśnie do takiego koszyczka trochę tych robaczków, ale tak nie za dużo, no mniej więcej tyle. I to wszystko dobijam zanętą. O, i taki koszyk wyrzucam. Kolejna rybka, taki okoneczek, ale grubasek, brzuch pełny. Ciekawe, czego się nażarł, pewnie Jokersa po zawodach, które były wczoraj. I jest kolejny. No taki już fajny ten leszczyk. I uwalniamy rybkę. No i mam kolejnego. Wszystkie jednakowe, takie mniej więcej po 400 punktów. Ale weszły już fajnie biorą. Ładnie zapięty. Wziął na dwie pineczki i jedną ochotkę. Pan leszcz. I kolejny. Ale zabawa, tylko szkoda, że pada. O, ładnie kopie, ładnie. Ładnie kolega kopie. No chodź, chodź. O, to może być lepszy. To może być lepszy. O kurde. Muszę chyba hamulec trochę popuścić. No to ładna ryba. Albo silna.
Fajny. Jak na kanał to fajny. No chodź. No, fajna ryba. No, całkiem przyzwoity. Całkiem przyzwoity lesio. Już taki żółty, fajny. Wypuszczamy rybkę. Płyń. No co on taki? Jakiś lewy. No. Dobra, poszedł. Zmęczył się holem. Cały czas łowię w ten sam sposób. Jak wam pokazywałem, mam tu trochę pociętego, znaczy pociętych dżdżownic z białym robakiem. O tak to mniej więcej wygląda. Upycham te robaki, trochę zanęty na wierzch. No i kurde, ryby fajnie w to wchodzą. I po kolejną rybkę. Szybki rzut. Grunt, aby celnie. Taka atrakcja na kanale. Przejechał mi centralnie po nęconym łowisku. Brania są bardzo delikatne, praktycznie nic nie widziałem na szczytówce. Myślałem, że to jakieś obcierki. Zobaczcie, ile zostało z białego robaka i z dwóch ochotek. Zobaczcie. Tak tutaj biorą te leszczyki. Atomowe branie. I cóż to będzie? Pomyślałem, że nic nie ma. On płynie do brzegu. A to mała ryba. Pokaż się. O. Widzicie? I tyle się pokazał. No spróbuję teraz na dwie ochotki.
Za bardzo się pieszczą, jak dołożę białego robaka. Branie trwa bardzo długo. Albo trzy założę. Jak trafię. Dobra, okej. I taka przynęta. Zobaczymy teraz. Sama ochotka. Sama ochotka to jednak nie była zbyt mądra decyzja. O kurde, szybkie branie i taki przyłów. Uwolniamy i wypuszczamy rybki. Nęcą ludzie i nęcą. Co oni wynęcą? Słuchajcie, mam fajną rybę prawdopodobnie. Albo nie, już nie ma. To było coś podpięte. Tak, to był podpięty leszcz. Tyle zostawił śluzu. Zobaczcie, jak obgilował. Podpiąłem go. Warto wiedzieć, żeby taki śluz wziąć z przyponu, bo potem ryby nie chcą brać, jeśli on jest taki. Trafia się i taki przyłów. Uklejka. Tuż po wrzuceniu zaatakowała. Płynie. No i kolejny leszczyk. Akurat jak jadłem sobie kanapkę. No ale już trochę mniejszy. Pokaż się rybcio. No taki chlapaczek. Ale są. Są, stanęły przy zanęcie i biorą. O, jest. I jest kolejny.
I cały czas docinam te robaczki, o których wam wcześniej mówiłem, pokazywałem. Robię z nich taki właśnie miszmasz. Właśnie już mi się skończyły. I ładuję do koszyka. I tym samym dzięki temu mam dzisiaj dzień uratowany, bo tak to nie wiem. <laughs> Bez tego jokersa czy ja bym cokolwiek połowił. Trzeba dobrze to posiekać wszystko, tak żeby wyszedł z tego ten smród, który one lubią. No dobra, wystarczy. O, paciataja wyszła. Teraz do kuwety. Na samą ochotkę w ogóle nie mam brań, tylko takie oblizane są to robaki. Natomiast jak dołożę białego albo pinkę, no to branie jest od razu leszcza. Takie gusta i guściki one dzisiaj mają, a leje. Już prawie cały przemokłem. Jeszcze posiedzę z pół godziny. Może coś się uda dołowić. Dłuższa przerwa w braniach i oto pan jazgarz. A to wszystko wskazuje na to, że towar się kończy i trzeba podać trochę więcej, więc założę większy koszyczek i wykonam parę rzutów większym koszyczkiem, bo tam już pewnie nie mają przy czym te leszcze stanąć, bo już wszystko wyżarły. Tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. Robaków na bogato. Jedziemy. No i założenie było słuszne. Dwa rzuty i siedzi. Mało towaru, ryby sobie odeszły, ale szybko wróciły. No, fajnie te ryby walczą. Delikatny zestaw. <laughs> No, nie za duży, ale cieszy.
I kolejny pan Lesio, taki zwiadowca. Także okazało się, że jednak ryby nie miały co jeść, dlatego nie brały. Dlatego prawidłowe decyzje. I kolejny wyjeżdża. O, to fajna ryba. O kurde. No, niezły jest. Naprawdę jest niezły. Taki fajny leszczyczek. Wziął na koniec. To już ostatnia ryba. No cóż, moi drodzy, na dzisiaj wystarczy. Już się zwinąłem. Jak było, widzieliście. Pomimo, że nie wziąłem Jokersa, trochę tych leszczy złowiłem. Sam sobie udowodniłem, że można łowić też na białe i na pinki. I dodatkowo jeszcze GoPro mi się rozpieprza, nie wiem co z nim jest. Także nie przedłużam. Dziękuję za obejrzenie. I widzimy się jak zwykle gdzieś nad wodą albo na ekranie. Cześć.